Siema widzowie, właśnie trenujemy, żeby zostać prawdziwymi Demon Hunters. K-pop Demon Hunters w sumie, patrzcie.
Wow, patrzcie na ten cios! Jak on go nie rozwali, to ja nie wiem co.
O! A, Zipek, musisz się poprawić!
Dobra.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Ja widzowie wiercę, bo nie będę żadnych demonów łapał, nie wierzę w takie rzeczy i słyszę...
K-pop Demon Hunters, stary.
Dobra, weź mi z tym K-popem, ja słyszałem, że stary pod...
K-pop Demon Hunters.
Stary, ja...
Ten film jest zarąbisty.
Gdzieś mam ten twój film, stary. Słyszałem, że pod salonem, w sensie pod podłogą w salonie jest skarb, więc wiercę, stary.
Stary, masz taki zarąbisty miecz, wykorzystaj go.
Stary, to ja pokażę widzom, co się z tobą stanie, jak dalej będziesz mnie zmuszał do oglądania tego czegoś, dobra? Patrz, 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 stary.
Dobra, dawaj, dawaj.
Kurno, co jest?
Dobra.
Wow!
Trochę mu się oberwało.
Ej, dobra, nice, stary.
Kurno, ten miecz jest mega mocny.
Mocne! Ogólnie to waży, widzowie, tak, no nie wiem, z 5 kilo?
No.
Tak, no, z 5 kilo.
Ja myślę, że on jest urodzonym Demon Hunterem.
No, na pewno,
Tak, też mi się tak wydaje.
Dobra, Igor, twoja kolej.
stary, na pewno.
Tak, trzymaj kamerę, stary. Jak wiecie, ja jestem urodzonym łucznikiem, więc ja mam łuk i patrzcie na to. Pyk!
Uuu, nice.
Nice, stary.
Ej, tam się coś świeci.
W ogóle, tak, właśnie zobaczcie to, widzowie. To jest coś, co jak zostawicie 10 tysięcy lajków, to wyślę jednemu z was takiego chaina.
Czy kolej...
Ogólnie te chainy są, widzowie, dla każdego z tych składów. Te są dla mnie, bo są niebieskie. Te są dla Zipka, bo jest prawdziwe, wiecie, srebro ice. To są dla Pączka, bo patrzcie, on jest cały na czarno. Nie wiem, może dla Dominiki albo dla Oli na przykład. Musimy ćwiczyć dalej. Teraz bym poćwiczył trochę jakieś bardziej karate movesy. Ej!
Słyszałeś?
Co to było?
Coś na górze.
Ej, ale poczekajcie, poczekajcie, bo jesteśmy tylko tak. Ja, ty i ty. To jest na górze.
Samuel?
Nikogo nie ma.
Nikogo nie ma. Ej.
Nie ma montażu.
Nie, Samuel poszedł na chatę.
Ej, bez kitu.
Chodźcie, zobaczymy to.
Dobra.
Ktoś tam szedł. Ej, ale to były jakieś chyba dziewczyny w ogóle.
Co? Nie.
Stary, jeśli zaprosiłeś jakieś dziewczyny, to my z Zipkiem będziemy mieli przewalone.
No właśnie.
Nie, chłopaki, dzisiaj akurat nie. Ej, ale one trochę wyglądały jak te laski z tych Demon Hunters.
Dobra, dawaj, szybko idziemy.
Stary, ty już tyle tego oglądasz, że masz jakieś urojenia. Stary, zaprosiłeś jakieś baby do domu, ja i Zipek będziemy mieli przewalone, bo Doma i Ola się wkurzą.
Co jest? Ej, dobra, chodźcie, chodźcie tam, zobaczymy stamtąd, naokoło, naokoło.
Skoro mamy...
Co ty robisz? No, czemu ty jesz kepsa teraz, stary?
Co? Kepsika sobie jem. Stary, widziałem, jak mój ulubiony youtuber jadł, więc też zacząłem jeść po prostu na odcinkach.
Kepsy?
Mhm.
Dobra, chłopaki, dawajcie, Zipek, ty postaraj się nie jeść tego za głośno, żeby
Dobra, dobra. Mogę rzucić tym też granatem.
Nie rzucaj tym,
Nie, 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 nie.
Czemu?
szkoda kebaba.
Pa.
Stary, one nas...
Stary.
Stary, to jest profanacja kebaba.
Nieprawda, przecież jem to dalej.
Dobra, po cichu, po cichu, bo nas, żeby nas nie zauważyły.
Czysto, czysto.
Dawajcie, dawajcie. O, dobre, dobre. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Są tam.
Schowajmy się za odkurzaczem.
Tak, ja tak.
Nie, nie, nie. Już dalej nie, już dalej nie. Cześć. No serio, to są one i one w ogóle mają piżamy na sobie jakieś.
Ale jazda.
To jest twoja sprawa, na 100%.
Nie, moja dziewczyna.
Stary.
Stary, jak Doma się dowie, to będzie...
Ej, przecież to na pewno nie ja.
Stary, one są jakieś głuche, nic nie słyszały.
One rzeczywiście, miałeś rację, Igor, one wyglądają jak te laski z tej Demon Hunters.
W swoim świecie żyją. No. Jak one się nazywają? Te...
K-pop, Rumi, Mira.
I ta druga. Ej.
Nie wiem, mnie przeraża, że wiecie takie rzeczy ogólnie.
Ja nie wiem, on to wie.
Ale to jest zarąbiste!
One w ogóle chyba nocowankę robią sobie u nas na chacie.
Mhm.
Czemu? Czy one myślą, że to jest jakby ich chata? Ej, może one się wprowadziły obok i im się domy pomieszały na przykład.
Albo może przyjechały tu na zlecenie zabić kilka demonów. Na co jeżeli my jesteśmy demonami?
O kurde, ej, jesteś demonem?
O, patrz, jakie ja mam tatuaże diabelskie, stary.
No właśnie i zobacz, się uderzył tego manekina.
Tak! Z taką demoniczną mocą. Dobra, odsuwamy się od niego na 100%, ale...
Czemu? Jak jestem demonem, to was obronię. Co ty myślisz, że jakieś dwie demon hunterki mi coś zrobią?
Ziomek.
Demony potrafią śpiewać, więc musisz też umieć śpiewać.
Oni...
Piwo Janka do samego ranka.
Dobra, ciszej, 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 ciszej.
Piwo Janka.
Chłopaki, ja bym ogólnie dołączył do nich na to nocowanie.
Patrz.
No, zwiążmy je!
O, patrz. Tym to my będziemy związani, jak Doma i Ola się dowiedzą, że nocujemy sobie z jakimiś dwoma
Mhm.
Ale one się nie dowiedzą.
dziewczynami.
Zwiążmy je!
One się nie dowiedzą, chłopaki.
A czemu ty chcesz wiązać dwie obce dziewczyny?
Dla zabawy!
Zipek, co ty masz jakieś tutaj...
Nie no, boję się ich po prostu.
Okej. Robimy tak. Bierzemy jakieś fajne smakołyki, jakieś, nie wiem, chipsy albo jakiś popcorn może.
Sorry, nie dało się ciszej, no.
I idziemy po prostu tam do nich, dołączamy i mówimy, że chcemy razem z nimi obejrzeć film.
Co? To jest... Dobra.
Idziemy po te przekąski, dawajcie.
Nigdzie nie ma tych przekąsek.
No wiem właśnie, tu była szafa ze słodyczami i patrz, są tylko jakieś diamenty, stary. Po co mi te diamenty, no?
Stary.
Po co one są?
Jak dla mnie to Paweł Suska, stary, zjadł nam wszystkie przekąski.
Zjadł nam, stary, ja ostatnio widziałem na kamerze, że on tu przychodzi, to widziałem, jak Paweł wchodzi do domu, otwiera lodówkę i zjada naszą pizzę.
Albo Bartek, stary.
Co ty robisz, stary?
Ja myję lodówkę.
No ten... Kobiety uwielbiają Nutellę, Nutellę uwielbiają.
I tak musi być czysto.
O, dżem malinowy? Dżem malinowy też będzie git.
Stary, przestań myć te naczynia.
Dobra, dobra.
Bierz to, o, jabłka też, jabłka są zdrowe, będzie...
Mleko też lubią.
Ej, w sumie z Nutellą mleko jest dobre. Idziemy.
Nie wiem, mnie przeraża to, jak bardzo napaleni jesteście, stary, na te dziewczyny. Mi się nie podoba ten pomysł.
Nie wiem, czy to zadziała.
Słuchajcie, trzeba być miłym, tak? One są u nas w domu, gościmy je dobrze, mamy jabłka.
Stary, włamały nam się na chatę, a ty chcesz być miły. Dobra.
Wbijamy, dawajcie.
I siema! A, co jest?
Gdzie one są? O kurna! Drzwi się zamknęły. Ej, zobacz!
Co jest?
Co jest?
Zobacz, co się stało. Czemu nas podglądacie?
Kaczkę nam coś... One wiedzą. Chłopaki, mówiłem wam, że jesteście za głośno! Mówiłem wam, cały czas byliście za głośno. Ej, ale to...
Co z tym robimy?
No właśnie nie wiem, w sumie jak one tego nie chcą, to może my to zjemy? Ale nie, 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 dobra, czekajcie. Nie da się wyjść. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ej, dobra, stary, czyli tam jest zamknięte, został balkon. Czemu ty jesz Nutellę? No Jezu,
Sorry.
Nie, Zipek, czy ty masz...
widzowie! Najpierw kebab, teraz Nutella.
Została ostatnia trasa, czyli balkon. Jest otwarty, git.
Stary, a może tu się skitrały? Patrzcie, widzowie. Tu nikogo nie ma.
Ej, są tutaj, patrz. Są. Schowała się w drugim pokoju Minecraftu.
Ej, wychodzą, wychodzą.
Idź, idziemy, idziemy.
Ale otwarte, czekaj. O, otwarte.
Idealnie.
Przejmujemy całą chatę, mamy nawet basen, gdzie możesz kąpać zamiast wanny. Będę mieć łóżka. Szczerze mówiąc, mamy tu całą moją rodzinę. Jest wielka kuchnia, możemy robić dużo jedzenia, mamy miejsca na nasze piękne włosy. O, ten obraz, on jest bardzo drogi. Nie, tu powiesimy nasze fotki. Dobra, i musimy wziąć jeszcze inne nasze koleżanki. Ale zobacz, ta kanapa jest niewygodna. Wywalę ją, muszę ściągnąć i zamówię nową, różową. Tak, to trzeba wszystko wywalić i zrobić po nasze. Dobra, stąd wywalić, idziemy robić.
Słuchajcie, ja ogólnie trochę więcej kminię niż wy, bo mam większy mózg i słuchajcie, przekminiłem taki jeden pomysł. Właśnie miałem zebrać informacje, żeby wiedzieć, jak je pokonać.
Może się przebierzemy. Nie poznają nas.
Nie, czekajcie, a my nie mamy przypadkiem jakiejś biblioteki na górze? Chodźmy na górę.
Stary.
To jest ogólnie stos wszystkich książek takich demonicznych i tego typu, więc może tutaj coś znajdziemy. Patrzcie, London. Londyn jest mega przeklęty akurat. Patrzcie, co jest w środku. Safe.
Uuu.
Widzicie? To są same takie mega przerąbane książki. To jest czerwona księga, nie można jej otwierać. A ta? O, to jest w ogóle książka o demonach, zobaczmy.
Tu może coś być, nie?
No, no.
Co ty masz na głowie?
No, jak drona przecież chcieliście. To podłączyłem wszystko, patrz, jest podgląd.
Chcieliśmy drona?
No,
Chcieliśmy drona?
Dobra, w sumie spoko, git.
mówiliście, że...
Patrzcie, tu są demony właśnie jakieś. To są te laski tak naprawdę W prawdziwym swoim obliczu, nie? Patrz, to są te ich włosy właśnie takie. Czy tutaj coś w ogóle jeszcze będzie?
Coś wystaje przecież.
Więcej. Tu jest jakaś kartka jeszcze, zobaczmy tą kartkę. Jedyny sposób na pokonanie łowcy demonów to ujawnienie ich prawdziwej tożsamości.
Czyli jak z Supermanem.
Pokaż tą kartę.
Trzeba ujawnić prawdziwą tożsamość o nich.
No jak? Zobaczyć ich twarze.
W sumie też prawda.
Ej, bez kitu, nie widzieliśmy ani razu, jak one wyglądają.
Mhm.
Ej, dobra, stary, ten dron się przyda, bo w sumie to ostatnio nam padł monitoring i w sumie to nie mamy jak się podłączyć do kamer.
No tak. To dobra, odpalaj stary tego dronica.
Widzisz? Mózg pracuje.
O, widzę siebie. Patrzcie widzowie, to jestem ja.
Ej, jaka incepcja, ziom.
Mhm.
Czy to się już nagrywa?
Pozdrawiam was widzowie. Dawaj Zipek, wylatuj na dół, wylatuj na dół.
Dobra. Ej, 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 widzę je.
Jest, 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 jest. Ej, ono ma miecz w ogóle. One wzięły ten wielki miecz, stary, którym ty walczyłeś. Co jest?
Jakim cudem one go uniosły, stary? On jest mega ciężki.
Nie wiem, stary, leć tam do nich, leć tam do nich. Nie wiem, postaraj się trochę nie zbliżać do nich, bo one rozwalą tego drona.
No w sumie racja.
Ej, w ogóle nawet im twarzy nie widać. Co one robią? One ćwiczą.
Dobra, a co jakbym wleciał tak w jedną z nich?
Stary, nie wiem.
Włosy by się zaplątały w drona i byśmy je pokonali!
Stary,
Dawajcie!
Nie, stary!
skoro one łapią demony, to myślę, że z jakimś dronikiem, stary, no poradzą sobie tak o.
No dobra, może racja.
Dobra, leć do salonu, tam bardziej do studia, stary, wleć.
Dobra.
Zauważą tego drona, czy nie? Chyba nie. Ej, a weź zobacz na dół, stary, pod siebie tym dronem. Na stół, na stół. O, są moje chainy, są moje chainy.
Ej, ale zobacz, tu jest jakaś kartka.
Dobra, nice, nice, nice. Ej, to jest ten, kurde.
Ten jeden z tych...
Tak, tak, tak.
Jak on się... Soulja Boys. Co?
Czyli one sobie go wydrukowały. Ej, czyli one już zmieniają tą chatę pod siebie. Ej, gdzie one poszły?
Ej, czyli im się nie spodobaliśmy, stary.
One...
Zniknęły.
Stary, one zniknęły. O nie, dobra, dobra, idą do łazienki.
Co tam?
Co one robią?
Co one robią?
Co one robią?
Ej, one zakrywają lustro.
Czemu? Czemu?
Nie wiem.
Poczekajcie, to może... To ma sens chyba. Jedyny sposób na pokonanie Demon Huntera to jest, żeby ujawnić ich prawdziwą tożsamość, czyli właśnie może w lustrze one się muszą przejrzeć, dlatego je teraz zakrywają.
Ten?
Musimy wziąć tylko jedno lustro i jakby popatrzeć się na siebie.
One muszą się popatrzeć na siebie. Dobra, to jest dobre. Stary, wiem, gdzie jest takie lustro.
Tak?
Mamy lustro, stary, w naszej rekwizytorni strasznej. Dawaj, stary, weź tym dronem i już ląduj.
Dobra, dawajcie, idziemy. Ląduj, wracaj nim tutaj, wracaj nim.
Dobra, stary, widzisz, patrz, mówiłem, że to lustro tutaj jest, dobra.
Widzę, ej, ono jest mega dobre, bo patrz, jeszcze możemy się nim zasłonić i jakby chciały nas zaatakować, to będzie taka tarcza, stary.
Tak.
Więc to jest mega dobre. Ej, czy tu może czegoś jeszcze nie ma fajnego? Chyba nie.
One coś mi zrobiły, bo widzę tylko połowę życia.
Nie, nie.
Ale...
Ziomek!
O, dzięki.
Ej, stary, on jest jakimś totalnym NPC-tem dzisiaj.
On jest... Zipek, co ty dzisiaj jadłeś? Powiedz mi.
Kebaba.
Patrzcie, one tańczą coś. To jest ten K-pop dance jakiś.
Stary, to co robimy?
Idziemy na nie, stary, ale...
Po co ci to lustro?
Ja nie idę, stary, idź, idź, idź. Ej, dziewczyny!
O! Co jest?
Co jest? Gdzie one są?
Zniknęły! Zniknęły!
Czyli to była prawda, udało się!
Zadziałało! Tak!
Jo!
Piona, chłopaki!
Ty to nie zasługujesz na
Tak, jak to? Przecież umyłem lodówkę!
Wy zostawcie lajka, suba, widzimy się w następnym odcinku. Elo!